Arku, przed tobą udany debiut w pierwszej drużynie, e, pierwsze koty za płoty, pierwsza bramka. Jak się czujesz po meczu?
No, na pewno czuję się zadowolony. Cieszę się, że udało się strzelić tą bramkę, no i była to ona dosyć ładna, bo z rzutu wolnego przeważnie padają ładne bramki. Ale no najważniejsze są trzy punkty i radość odłożymy na później. Cieszymy się teraz, no ale na pewno musimy się szykować już na następny mecz, bo czeka na nas dwa razy trudniejsze wyzwanie.
Od razu chciałeś strzelać? Taki był pierwotny plan?
Tak, tak. Jak zobaczyłem pozycję, no to no nie będę ukrywał, że jest to moja, chyba można powiedzieć, że ulubiona pozycja na boisku, a że uderzenie mam dosyć mocne, no to postanowiłem, postanowiłem strzelić jak najmocniej się da, no i udało się strzelić piękną bramkę. Także jestem bardzo zadowolony.
Tak jak powiedziałeś, teraz przed nami Łada. E, Jak się zapatrujesz na to spotkanie? Będzie ciężej? Będzie podobnie?
No też nie ma co ukrywać, że w tym okresie, w którym jesteśmy, boiska w niższych ligach nie pomagają, nie zachęcają do grania w piłkę. Tak było dzisiaj. Nie wiemy jeszcze też do końca, w jakim stanie jest nasze boisko. Sygnały dochodzą, że powinno być lepiej niż było dzisiaj, ale na pewno zespół Łady jest, jest, jest drużyną lepszą od drużyny Gromu i na pewno też, na pewno przyjadą kibice z Biłgoraja, więc będą ich wspierać. Mamy nadzieję, że nasi też przyjdą i postaramy się wygrać.
Bardzo ci dziękuję, jeszcze raz gratuluję pięknej bramki. Oby tak dalej. Trzymaj się.
Dzięki bardzo.